Witam Państwa po przerwie z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy. Wracamy do tematów żeglarskich, do tematów okołomorskich. Moim gościem jest Jakub Zajączkowski z zespołu Stary Szmugler.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Rozmawiać będziemy o szantach.
O szantach, o pieśni pracy.
No właśnie, to wyjdźmy od źródeł. Szanty. To jest właśnie muzyka ludzi pracy.
Muzyka ludzi pracy, muzyka żeglarzy, którzy na jachcie, kiedy trzeba jeszcze było wciągać te ciężkie maszty, kiedy było naprawdę dużo pracy na statku, zaczęli śpiewać.
Żeglarzy.
W zależności od tego, jaka to była czynność, śpiewali szybciej lub wolniej i tak powstało też kilka gatunków tych szant, co do dzisiaj zresztą się jakby w praktyce utrzymuje.
Czy ta muzyka, te śpiewy pomagały im pracować, pomagały im trzymać pewien rytm, który jest niezbędny przy wykonywaniu niektórych czynności na żaglowcach na przykład?
Dokładnie tak. Jedna osoba śpiewała, reszta powtarzała i tak w tej klasycznej szancie do dzisiaj też się to wszystko utrzymuje.
Czyli a wiemy coś, jakie to były czynności? Nie wiem, kręcenie kabestanem,
Wciąganie lin, tak, kręcenie kabestanem. No, tych czynności na statku było naprawdę, naprawdę dużo dziś. Jest więcej techniki, więcej elektryki, więcej paliwa i nie potrzeba już tylu ludzi do pracy. Stąd te szanty powoli przerodziły się niejako w pieśni okołomorskie.
ale jeszcze gdzieś te klasyczne szanty są wykorzystywane podczas pływania? Czy już tylko tak...
Mam nadzieję szczerą, że tak, że na tych największych jachtach nadal się śpiewa szanty, robi się to jak najbardziej z wielkim powerem i że się śpiewa. Natomiast cała...
A tacy prawdziwi, że ci wejdę w słowo, szantymeni, bo to chyba oni te szanty prowadzili kiedyś w dawnych czasach, tak?
No? Tak, szantymen prowadził, to była ta osoba, która jakby zaczynała szantę śpiewać i później na przykład przy wciąganiu masztów później trzeba przyspieszyć, więc ona śpiewała szybciej i nadawała ten rytm, przy którym reszta śpiewa.
To był śpiew a cappella, czy tam wchodziły jakieś instrumenty?
Klasyczna szanta, o którą pytasz, to była bez dodatkowych instrumentów. Była śpiewana właśnie a cappella. No zresztą na statkach tych instrumentów było niewiele, no najwyżej bęben do wiosłowania, jeżeli były wiosła potrzebne, to nadawał ten rytm. Natomiast dodatkowych instrumentów niestety nie było.
No dobrze, i szanty się rozwijały, wchodziły w różne inne nisze, jakby trochę odeszły tylko od tej muzyki ludzi pracy, żeglarzy.
Do dzisiaj są organizowane festiwale szanty klasycznej, gdzie chociażby Zespół Kuftry nasz szczeciński nadal ten rodzaj szanty uprawia i radzą sobie świetnie. Zespół Ryczące Dwudziestki dalej gdzieś tam wiedzie prym w tej takiej szancie klasycznej. Natomiast z biegiem czasu coraz, coraz częściej zaczynano używać instrumentów i powstała muzyka.
I to pojęcie szanty tyczy się już bardziej chyba takiej okołomorskiej muzyki.
Rozwinęło się troszeczkę, tak. Tak, teraz już nie tylko do pracy, teraz muzykę szantową śpiewa się w zasadzie dla przyjemności. W Kubryku również śpiewa się szantę, znaczy w zasadzie pieśń Kubryku, tak to się nazywało, czyli już nie tą klasyczną, już wtedy z instrumentem.
Mhm. Możemy jakoś podzielić, jakieś wyróżnić rodzaje szant?
O tym można by napisać pracę magisterską na dobrą sprawę, o tym, co przy której czynności się robiło. Jest tego bardzo, bardzo dużo.
Dobrze, ale mówię teraz o współczesnych szantach. W sensie, jest jakiś podział?
Im bardziej w zasadzie to szanta, ta powiedzmy te pieśni okołomorskie, bardziej jest na przykład folk rock, kierunek, w którym trochę ciężej się gra, to czym określa się między innymi naszą muzykę. Mamy gitary, gdzieś jest to podłączone do wzmacniacza i słuchacze określają nas w zasadzie mianem tego folk rockowego zespołu. Zostawiamy to im. Ten taki podział dokładnie co, gdzie, jak.
Z tego co wiem, to Polska stoi szantami, w sensie, jeżeli chodzi o cały świat nawet, to jesteśmy dosyć...
Jesteśmy tak, wiedziemy w tym prym, ponieważ jest bardzo, bardzo dużo festiwali. Co miesiąc w zasadzie w jakiejś tam części w Polski odbywa się festiwal szantowy. Nie wszyscy o tym wiedzą, a naprawdę, naprawdę chyba najwięcej jest właśnie tych festiwali szantowych. Jeżeli porównujemy rodzaje muzyki.
Czy można powiedzieć, że polskie szanty są w jakiś sposób sławne i rozpoznawalne na świecie?
Największy jest polski język w zasadzie no, może niekoniecznie leżeć ze względu na to, że no, każdy śpiewa w swoim języku, natomiast my jako bardzo rozwinęliśmy ten kierunek. Bardzo to idzie w dobrą stronę w naszym kraju.
No dobrze, to przejdźmy do starego szmuglera w takim razie. Tak jak powiedziałeś, gracie taki folk połączony z rockiem i to wszystko gdzieś w otoczce żeglarskiej, morskiej.
W otoczce żeglarskiej morskiej może ten rock są cięższe od nas zespoły, które używają jeszcze gitar elektrycznych, które mają jeszcze większego kopa, natomiast mamy perkusję, mamy bas, to jest nasza taka podstawa rytmiczna. Wtedy, kiedy dołączył do zespołu Szymon i Staś, czyli nasz basista i perkusista, wtedy zespół dopiero w zasadzie przerodził się właśnie w tą formę, którą ma obecnie. Ma większego kopa, więcej jest instrumentów i to wszystko właśnie tak lepiej wszystko brzmi, lepiej leci.
A od czego zaczynaliście? W sensie, jak to się wszystko ku szantom skierowało?
Na początku był Kuba i Łukasz. Oni zaczęli gdzieś tam się spotykać, grać i to był gitara i boran w zasadzie, irlandzki bęben, którego do dzisiaj używamy w zespole. Było to bardziej zbliżone na pewno do szanty klasycznej, ponieważ było mniej tych instrumentów.
Ale nie było jeszcze, to nie było to. Trzeba było dołożyć coś więcej właśnie skrzypce, tak jak w tym momencie Ania bardzo ozdabia i utwory irlandzkie, dzięki niej możemy grać, ponieważ to muzyka irlandzka i szanty też gdzieś tam niedaleko siebie na dobrą sprawę leżą.
No ciężko sobie... I ciężko sobie muzykę irlandzką bez skrzypiec wyobrazić jednak.
Dokładnie, bez skrzypiec, bez między innymi flażoleta, bez borano, tego bębnu irlandzkiego, no to są charakterystyczne takie elementy tej irlandzkiej muzyki.
Ty grasz na Kenie.
Gram na w zasadzie dwóch kenach, są to flety sprowadzane z Peru. Krawędź zadęciowa, niektórzy z zespołu do dzisiaj nie potrafią na nim wydobyć dźwięku, natomiast ciężko jest się nauczyć, ale brzmienie ma naprawdę mocne i cieszę się, że na tych instrumentach właśnie pozostałem w zespole.
Stary Szmugler na finale regat The Tall Ships Races wystąpi to nie raz.
Wystąpimy nieraz, jesteśmy bardzo zadowoleni z zaproszenia przez organizatorów na szanty. W końcu szanta będzie królowała w Szczecinie, tak jak zawsze było gdzieś niszowo, tak teraz szanty są naprawdę na topie w czasie tych regat. Wystąpimy kilkukrotnie, wystąpimy na Ładodze, wystąpimy na Łasztowni, wystąpimy na Odra Queen, też dwa rejsy tam mamy zrobić i w Teatrze Letnim. Więc mamy bardzo, bardzo zajęty terminarz.
Będzie wiele okazji, żeby was zobaczyć. A powiedz mi, bo tak się zastanawiałem, przy okazji regat to jest oczywiste, że szanty się pojawią, przy okazji różnych imprez typu Dni Morza one są obecne, ale mam wrażenie, może się mylę, bo też nie jestem specjalistą od szant, ale że gdzieś tam na co dzień te szanty w Szczecinie nie są aż tak obecne. W porównaniu na przykład do Śląska czy Warszawy, gdzie są miejsca, gdzie można co tydzień pójść szant posłuchać. Nie wiem, mam wrażenie, że w Szczecinie gdzieś te szanty są schowane i nie są tak popularną muzyką. Chociaż teoretycznie my leżymy nad morzem.
Może nie mam... Tak, może nie mamy aż tylu miejsc, gdzie można by szantę uprawiać, natomiast są lokale, są tawerny, które bardzo ciepło tą szantę przyjmują i ci ludzie, którzy chcą słuchać szanty, wiedzą, gdzie jej słuchać, wiedzą, gdzie przyjść i posłuchają tej szanty, bo to nie jest tak, że koncerty szantowe się w Szczecinie nie odbywają. Trzeba wiedzieć, po prostu trafić, przeglądać Facebooka, no i na te wydarzenia podążać.
Czyli ja po prostu najzwyczajniej w świecie nie wiem. No dobrze, w takim razie trzeba będzie się nieco bardziej poszukać. Stary Szmugler, tak jak mówiliśmy, na regatach w wielu, wielu miejscach, w Teatrze Letnim, na Łasztowni.
Na Łasztowni, na Odra Queen, na Ładodze, w tych wszystkich miejscach będzie można nas spotkać, posłuchać. Mam nadzieję, że będą to dla nas niezapomniane wspomnienia i niezapomniane regaty.
Zapraszamy w takim razie, warto posłuchać Starego Szmuglera, innych zespołów szantowych, które też będą dość gremialnie występować. Jakub Zajączkowski, Stary Szmugler, dziękuję za rozmowę i zapraszam na koncerty.
Dziękuję.
Krótka przerwa i kolejni nasi goście.